Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dzieje duszy. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Rękopis C. Dedykowany Matce Marii od świętego Gonzagi. Uważam za konieczne objaśnić Ci jeszcze nieco słowa z pieśni nad pieśniami. Pociągnij mnie, pobiegniemy, bowiem to, co dotąd powiedziałam, zdaje mi się mało zrozumiałe. Nikt, powiedział Jezus, nie może przyjść do mnie, jeśli mój Ojciec, który mnie posłał, nie pociągnie go. Następnie we wzniosłych przypowieściach, a często nawet omijając tę formę tak właściwą ludowi, uczy nas, że wystarczy kołatać, by nam otworzono. Wystarczy szukać, by znaleźć i pokornie wyciągnąć rękę, by otrzymać, o co się prosi. Dodaje jeszcze, że wszystkiego, o co prosi się Ojca w imię Jego, On użyczy. Na pewno dlatego Duch Święty jeszcze przed narodzeniem Jezusa podyktował tę proroczą modlitwę. Pociągnij mnie. Pobiegniemy. Cóż więc może znaczyć prośba, by być pociągniętym, jeśli nie to, by dostąpić jak najgłębszego zjednoczenia z przedmiotem, który zniewala serce? Gdyby ogień i żelazo były obdarzone rozumem i gdyby to ostatnie rzekło do pierwszego pociągnij mnie, czyż nie wyrażałoby przez to pragnienia zjednoczenia się z ogniem do tego stopnia, by ten przeniknął je i nasycił swą rozżarzoną substancją aż do całkowitego zlania się w jedno? Matko moja, oto moja modlitwa. Proszę Jezusa, by mnie pociągnął w płomienie swej miłości, aby mnie tak ściśle zjednoczył z sobą, by On sam żył i działał we mnie. Czuję, że im więcej ogień miłości ogarnia moje serce, tym mocniej wołać będę: pociągnij mnie. Tym szybciej dusze złączone ze mną, biedną małą okruszyną niepotrzebnego żelaza, gdybym się tylko oddaliła od boskiego ogniska, pobiegną do wonności olejków umiłowanego. Bo dusza ogarnięta miłością nie może być bezczynna, choć niewątpliwie znajduje się jak święta Magdalena u stóp Jezusa, słuchając Jego łagodnego i płomiennego głosu. Na pozór nic nie czyniąc, w rzeczywistości czyni daleko więcej niż Marta, która się troszczyła o wiele rzeczy i chciała jeszcze, by ją siostra naśladowała.
Jezus nie zganił pracy Marty. Te same prace spełniała z pokorą przez całe życie Jego boska matka, przygotowując posiłki dla świętej rodziny. Jezus chciał skarcić jedynie niepokój tej gorliwej gospodyni. Rozumieli to wszyscy święci, a najlepiej może ci, którzy na cały świat roznieśli światło nauki ewangelicznej. Czyż święty Paweł, Augustyn, Jan od Krzyża, Tomasz z Akwinu, Franciszek, Dominik i tylu innych wybitnych przyjaciół Boga nie w modlitwie czerpali ową mądrość Bożą, wprawiającą w zdumienie największych geniuszy? Pewien mędrzec powiedział: dajcie mi dźwignię i punkt oparcia, a ruszę z posad ziemię. To, czego Archimedes nie mógł osiągnąć, ponieważ prośby swej nie kierował do Boga i miał na myśli czynność wyłącznie materialną, to święci w całej pełni otrzymali. Wszechmocny dał im za punkt oparcia samego siebie i tylko siebie, za dźwignię modlitwę, która wznieca ogień miłości. W ten sposób podźwignęli oni świat. W ten sposób dźwigają go święci, którzy jeszcze toczą boje. I w ten sposób dźwigać go będą ci, którzy po nich będą następować aż do skończenia świata. Moja droga matko, pozostało mi jeszcze powiedzieć ci, co rozumiem przez wonność olejków umiłowanego. Skoro Jezus wstąpił do nieba, mogę postępować za Nim tylko Jego śladami. A jakże świetliste są te ślady, jak wonne. Zaledwie skieruję spojrzenie na Ewangelię Świętą, natychmiast oddycham wonią życia Jezusa i wiem, w którą biec stronę. Nie wysuwam się na pierwsze miejsce, ale pozostaję na ostatnim. Zamiast występować naprzód z faryzeuszem, powtarzam z ufnością pokorną modlitwę celnika. Nade wszystko jednak naśladuję zachowanie się Magdaleny, jej zadziwiająca, a raczej pełna miłości śmiałość, która oczarowała serce Jezusa i mnie zachwyca. O tak, czuję, że choćby sumienie moje było obciążone wszystkimi możliwymi grzechami, poszłabym z sercem złamanym żalem rzucić się w ramiona Jezusa, ponieważ wiem, jak On kocha marnotrawne dziecko, które powraca do Niego. Od grzechu śmiertelnego zachował mą duszę w swym uprzedzającym miłosierdziu dobry Bóg. Lecz nie dlatego wznoszę się ku Niemu. Przez ufność i miłość. Czytała Anna Cieślak.